I znów jestem w domu rodzinnym i brat mi podawał różne rzeczy do remontu. Także mam wkrętarkę, tam mam wiertarkę z udarem. O, a to jest nowy kotek. Ktoś wyrzucił chyba i się przybłąkał. Nie wiem, trzeci dzień jest, ale taki jest nachalny, wszędzie włazi. Ale bardzo fajny, także brat się cieszy, już tutaj go dokarmia. O, jakie brzusiszko ma. <laughs> No, ale kotek, bo ja tu mam też mięsko. O, to się mi tutaj w wałóweczkach. Kwiatki, których nie wzięłam ostatnio. Nawet mi dał... <laughs> Znaczy tak dokładnie to później zobaczycie, jak już będę w trakcie pracy. Młotek tu. Kiciuś, uciekaj. Taki nachalny. O, takie rzeczy mi tu dał. Dał mi taśmę. Mam kupione, ale to zawsze, zawsze jest dobre. O, taka ochronna folia. Tu mi potłumaczył różne rzeczy, jakie będą dla mnie dobre. Tam jeszcze też parę rzeczy mam, ale to już pokażę, jak już będę przy moich pracach ciężkich. Na pewno od pieca zacznę. O, i taka jesień u nas. O, i grzybki wam pokażę. Tak sobie przekwitły już. No co, kitulek? Młody jesteś. Ciekawe, czy z pół roku masz. Nie znam się na tym. No. No co? Fajny kiciuś, fajny. Dobrze. Ja się ładuję i rozdepczę cię.
Wreszcie zaczynam przygotowywać sypialnię do remontu mojego i dziś muszę poprzenosić rzeczy, które tam mam. Też dziś mam zgłoszone gabaryty do wyniesienia, także tam jest boazeria. I takie meble, co rozbierałam z korytarza i z toalety. Także tu Wam pokażę teraz troszkę. Tak to wygląda. Może nie ciekawie za bardzo, ale jak ktoś się zna, to dobrze wie, że to nie są jakieś tam straszne rzeczy, bo nawet tu widać, że ta wilgoć była powierzchowna. Tutaj starsi państwo, co mieszkali, po prostu no pani została sama i tak mi się wydaje, że po prostu używała tylko tego salonu, a ten zamknęła pokój i takie coś się wydarzyło widocznie ostatniego roku. Ale ja sobie z tym poradzę. Także w ogóle mnie to nie przeraża. <laughs> No, wiertarka. Tutaj taka wiertarka z udarem. Tutaj też mam różnych rzeczy, części. Tu brat mnie nawet wyposażył w taką szufelkę. Podkładkę pod kolana, jakbym potrzebowała. Takie różne pierdoły, nawet nowe mi dał. Także co niepotrzebne robi wyjazd. Wieszak oczywiście z ubraniami. Tu mam pusty karton po krzesłach. To wylatuje. Wychodzi samo. No na pewno. Rzeczy trochę mam. Muszę to wszystko tam w salonie poustawiać. Miejsce znaleźć jakoś tak w miarę. I będę próbować dziś troszkę rozbierać ten piec. I w sumie muszę też zacząć, w tym tygodniu chciałabym zrobić z tymi ścianami porządek. I muszę zdjąć ten, to się mówi, jak to się mówi? No dobra, nieważne. Te rurki muszę odkręcić i grzejnik. Bo one są odłączone od instalacji, z tego co się dowiedziałam, także można na spokojnie wywalić. Także działam. No, ostatnie spojrzenie na bajzel. Będzie pięknie, zobaczycie. Znaczy, <laughs> będzie po mojemu na pewno.
Zostawiłam tu tylko rzeczy, które są potrzebne do całej tej mojej pracy. No i fajnie. Także ja działam, a wy obserwujcie.
Nie mam pojęcia, co to jest. I nie interesuje mnie to. A tu taka dziura na samym podwórko. Będę musiała to czymś zaślepić póki co. Żeby to było tak wyżej pod sufitem, to bym zostawiła. Tak to będzie trzeba zamurować po prostu. Dobrze, jeszcze to odkręcę, żeby to zdjąć. Okej. A i tu jeszcze. Także dziś zdemontuję. A na jutro mam zamówiony Big Bag i jutro będę piec rozbierać. I jeszcze pani z tutaj właśnie, której trzeba pytać o zgodę wszystko, jeśli chodzi o robienie czegokolwiek w kamienicach. To mówiła, żebym kartkę wywiesiła na klatce schodowej, że będę rozbierać piec, że może być głośno. No, także mam nadzieję, że nie będzie mi stawiać zbyt dużego oporu. Drzwiczki są ładne. Kurczę, najgorzej, że tam z podwórka ja nie sięgnę tak sobie spokojnie. Żeby tą zatyczkę, tam widzicie, co nie? Żeby to zdjąć. Kurczę. Wiecie, bo to się trzyma na tym jeszcze. Tam jest na dole ogródek, ale boję się, żeby się nie obróciło na przykład i nie uderzyło w okno dla sąsiada. W sumie nie wiem, po co to odkręcam teraz do końca. Jak to zeszło. A już dobra. No. Efekty specjalne. To jest tam przyklejone z tamtej strony, także na razie to zostawię, tylko zatkam tu czymś. A już jak będę robić remont dalej i będę mieć tutaj kilku fachowców, to wtedy oni mi po prostu pomogą w zrobieniu tego. Wykręca się to w ogóle? Czy to jest niewykręcalne, tylko jakieś zaciskane? Nie wiem. Kręcąc i tak poluźnię na tyle, że powinno wyjść.
Przyszło mi w międzyczasie lustro z Ikei. Otworzyłam tylko tą uprzednią folię. Dopóki tak remont trwa, to nie chcę go stawiać samego sobie. Ono ma taką cienką ramę złotą. Zaraz wam pokażę. Ma taką cienką złotą ramę. Także na razie niech sobie tak stoi w tym. O, ładnie będzie. No dobra, mniejsza z tym. Ale cieszę się, że mam lustro w końcu. <laughs> Klapki sobie pożyczyłam na chwilę, bo na korytarz wychodziłam po lustro. 195 czy 8? A, tu wam wrzucę. Dobra, także fajnie. To zrobię taki przegląd w Castoramie. I zobaczcie, jakie fajne, złote. Śliczne. Ceny widzicie, co nie, bo są duże, to nie muszę podnosić. Taka choineczka. One są na sztuki. Bombka szklana. Tak, za sztukę. Śliczne. Takie podobne to mam. Tak, jaka ciekawa. Jak syrenka. Pięknie się mieni. Po ile? Tu takie misiowate. Bombeczki. No, wracaj.
Czerwony to się nigdy nie znudzi, co nie? To jest najpiękniejszy świąteczny kolor. Czerwony i zielony. O, jakie duże czubki. Ceny. Widać ceny? Widać. Za ten oszroniony taki fajny. Mam czubki. Ale te są takie duże, fajne. No i te są piękne. W takim ciemnym, wiśniowym kolorze. O, to jest piękne. 148. Śliczne. A takie mniejsze za 99, 98. Piękna rzecz. Wiem, że jakby ktoś chciał, to będzie mógł sobie przyjechać, bo będzie wiedzieć, co jest. Ten Mikołaj jaki piękny. 198. Śliczny jest. No akurat weszłam na dział ze światełkami. Ja mam zamówione przez internet, idą mi. Mam nadzieję, że będą dobre. Bez jakichś problemów. <laughs> Że będą świecić po prostu. Ale bombek. Taką miałabym ochotę w tym roku zrobić inną choinkę niż zwykle, ale jakoś tak mam innej roboty, że muszę sobie w tym roku darować i przystroić choinkę tym, co mam. Po ile te bombki? Widać? Śliczne są. Piękne. Tu jakie. Czy akurat światło jest podświetlone od góry i słabo widać. Fajnie pouwieszane wszystko. Uwielbiam ten klimat. Tu w złocie. Bombeczki. Ceny nie są małe, ale bombki są śliczne. W bieli. Jak już będę mieć wyremontowane mieszkanie, to będzie tak przyjemniej też się stroić na święta. Wybór macie jaki kto chce. Tu kolorowo. Co to za piórka?
Do czego te piórka? Nie wiem. Chciałabym coś na drzwi kupić, ale jakoś tak nie mogę się zdecydować. Mam takie ciemnobrązowe drzwi. Szukałabym takiego, o coś takiego, ale takie i większe z ozdobami, no to tak 200. To tak trochę mi szkoda, teraz mam innych kupę wydatków. Ale wy sobie popatrzcie, może akurat coś znajdziecie dla siebie. Śliczne. Tu z bombeczek. No. Bardzo ładne. 59, 98. Wyglądają jak ręcznie malowane, ale nawet jakby nie były, to też są piękne. Ale tu są fajne. No coś mnie korci na granat. W ogóle mam taką wkrętkę na granat w tym roku. Ale tak jak mówiłam przed chwilką, że nie będę nic kupować w tym roku, tak. W przyszłym, jak już będzie troszkę inaczej ogarnięte, to tak. O, tu śliczne, takie naturalne. Piękne. Kuzynka miała w zeszłym roku ubraną choinkę w takie właśnie kryształki. Cudnie wyglądała. Nie było dużo, ale właśnie tak fajnie błyszczała, jak taka zamrożona. Widzicie ceny troszkę? Mam nadzieję, że widzicie. Piękne. To takie naturalne. Nie wiem, czy to widziałam gdzieś. To jest cena chyba do nich też. Taka wiejska choinka. No prześliczne te w białym kolorze. To jest też urocze. Ciekawe, gdzie wyprodukowane. Będzie widać? Śliczne. Takie jak oszronione.
Jakby ktoś chciał choinki, to też jest super wybór. Bardzo duży wybór. Gdzie tu jest cena? Jeszcze mam torbę, bo kupiłam parę rzeczy. I tą torbą będę tu pukać po tych drzewkach. 798. Ładna. Takie różne ma te gałązeczki. Fajnie wygląda, tak inaczej troszkę. Tam widzicie z daleka ceny tamtych mniejszych? Też są ładne. Znaczy ta po lewej. Bardzo ładna, 498. O, tu jest taka naturalna jakby, zobaczcie. Fajnie wygląda. Z daleka wygląda jak prawdziwa. Ile kosztuje? Muszę chyba z drugiej strony zajść, zobaczyć. Ale tu jakie fajne zestawy bombek. Pach taki zestawik i macie już na całą choinkę ubrane. Bardzo fajny pomysł. Anielskie włosy. Lameta Pro. Czy to jest to? Nie wiem, czy to jest to. I takie długaśne są też. Takie wspomnienie z dzieciństwa. Zawsze u nas były te anielskie włosy. Dobrze, zobaczymy tą choinkę. No jest cena. Wow, 1498. Ale jest naprawdę ładna. Jak prawdziwa. O, tu trochę mniejsza. Też z tego rodzaju. No, pięknie. Taki ciężki, porządna robota. Nie plastikowy, tylko ceramiczny chyba jakiś taki. Tam były z czerwonym pociągi, a tu są takie kremowo-brązowe. Też śliczne, jak ciasteczka. Ale to tylko do postawienia, do patrzenia. Ale prześliczne. Ale to też jest fajne. W domu na wsi zrobić taką choinkę. Piękne.
O, i sianko już można kupić. Nie wiem, czy kupić. Dobra, ale jest. Jak coś to jest. Zobaczcie, to też takie dawniejsze bombki. Cały zestaw. No u nas tak jakoś wyszło, że brat ze strychu bombki to parę lat temu ściągał. Bo mieliśmy takich starych bombek z dzieciństwa. I jakoś tak niefortunnie mu poleciały i potłukły się wszystkie. No cóż. Trzeba kompletować nowe pamiątki. Ile one kosztują? Nie widzę, ile kosztują. Nie wiem, ale nie widzę, gdzie one leżą jeszcze, bo może to ktoś przełożył. Widzę, że w tej Castoramie to mają praktycznie wszystko. Bo jeśli chodzi o sprzęty moje do remontu, no to tu najwięcej znalazłam, bo byłam w Obi, na przykład tam nie znajdowałam kilku rzeczy, nie znalazłam, a tu znalazłam. Także jak i tak przyjeżdżam po rzeczy do remontu, to czemu mam nie zrobić przeglądu dla was? Dla was i dla siebie. Miśki. Dobrze, to byłoby na tyle chyba. Już nie będę więcej tu dokładniej chodzić. Mam nadzieję, że wam się przegląd podobał i coś wam wpadło w oko. I lecę dalej.